Zapraszam na odcinek Ekskluzywne samochodów świata. Teraz pokażę wam ekskluzywne samochody świata. Na piątym miejscu będzie moim zdaniem najciężarowa, chyba nie będzie, tylko będzie piąte miejsce. Chyba to takiego wyglądu, takiego wyglądu to dam na, na miejsce piąte. Te, te. Tam zaraz zawsze nie jednak nie tylko, nie jeszcze miejsce piąte. Ferrari LaFerrari. I, i. Jak chcecie, można na chwilę zatrzymać sobie takie wyglądu takie. Dobra, może zacznę to będzie lepszy, może mogą lepsze to wyglądać, ale tutaj to podoba się troszkę. I, i w tych wygląda tak. I teraz pokażę, jak to idzie. Czwarte miejsce czwartym Astra Martin V dwanaście Gotto. No, jak chcecie, to możecie zastopować, zobaczyć całą specyfikację tego auta. Dochodowe. Troszkę lepsze od od lepsze to się to podoba miejsce piąty. Lepsze od Ferrari, lepsze od Ferrari LaFerrari z piątego miejsca na czwarte. To pasuje na czwarte miejsce, lepsze jest z wyglądu. Du, du, du niż Ferrari troszkę mi się to bardziej troszkę podoba. To pasowało na to miejsce czwarte. Teraz na miejscu trzecim, z trzecim Macer Arena sześćset siedemdziesiąt pięć L T. Jeżeli chcecie, to możecie zastopować, zobaczyć całą pełną specyfikację. Macerena S sześćset siedemdziesiąt pięć L T lepsza jest troszkę, troszeczkę lepsza od Macerena Astra Martin V dwanaście G L A G A T.
No. Hmm. Teraz na miejscu drugim. Miejscu drugim Lamborghini Aventador. Jeśli chcecie, to możecie zatrzymać całe specyfikację i możecie zobaczyć. O specyfik. To Lamborghini Aventador jest troszkę z wygląd trochę lepsze takie. Takie wygląd to jest mocno cieknące, zachęcające troszkę. Troszeczkę, troszeczkę tego, ale troszeczkę, troszeczkę, tak nie lepsze niż już McLarena sześćset, sześćset siedemset pięćdziesiąt L T. T, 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 H, A, D, L, to jest. Na miejscu pierwszym, te, pierwszym Lamborghini Veneto. Jeśli chcecie, to możecie całą specyfikację zatrzymać. Lamborghini Veneto. Trochę zachęcające, mocne, ale zachęcające swoim wyglądem. Trochę, może takie zachęcające. Lamborghini Aventador. Troszkę zaciągające swoim prawym, trochę dobrym wyglądem, tak trochę. Trochę przodem troszkę, tak prawie zachęcającym trochę tym, troszkę takim trochę wyglądem, takim niższy. To tak przodem bardziej zachęcającym, takim, takim mocnym, zachęcającym wyglądem. To pasuje na pierwsze miejsce, tak mocnym wyglądem. To troszeczkę lżejszym takim wyglądem troszkę. Zachęcające. Jak miał biać to dla policji takie dały, zachęcające, szybko łapali złodziejka. Jakby było zachęcające. To by najlepiej pasowało do policji takie. Szybkie, dobre, szybko złapią złodziei, wszystko by było. Trochę auto pasowało dla gwiazd muzyki różnej z całego świata. Dla każdego. Dla ka do najlepszych coś były najlepsze piosenki. To by pasowało tak z wyglądu, tak. No dla nich. To pasowało dla najlepszych trenerów, dla najlepszych piłkarzy, którzy grają w klubach. Każdy trener, co trenuje, powinien kupić takie auto i szybciej przyjął na treningi, co trenuje każdych piłkarzy. Każdy piłkarz mieć takie auto i powinien przyjechać szybciej Na trener do, do swoich klubów, do swojego trenera, żeby nie dostawał, dał zawsze upomnieć, że przyjeżdża za późno i nie musiał siedzieć na ławce trenerskiej, żeby pokazywał swoje umiejętności dobrze na boisku. To pasuje do piłkarzy, do trenerów. Jeśli wam się spodobał odcinek, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał.